Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz, a to jest Team Fortress 2. No i tu aktualnie mam swojego snajpera z syndejskim usypiaczem i spluwą sprzątacza. Jednej kukli jest podstawowe. Syndejski usypiacz to jest jedyna snajperka, która nie wali... No co jest? Która nie wali krytycznie, kiedy strzeli się w głowę. Jeszcze... Lekko zes. Dobra. Nie będziemy się bawić, kurde, tymi KG. No, tu to mi asysty nie zaliczyło. Dobra. I proszę. Mamy tutaj. I ktoś mnie tutaj zarąbał, widzę. Udało ci się pobić jakoś bliżej przejęć, żadnego przejęcia nie miałem. No, z wyrzutnią wolności sobie chodzi. Dobra. Ja się będę starał zdobyć to osiągnięcie, dzięki któremu uda mi się zdobyć upiorny cylinder. No, trzeba jakichś tych heavy tam. Wow! No racja, zdekapituję to wroga. Teraz nie będę się bawił w dwie, już po prostu po jednej wam będę tutaj pokazywał rundce. Bo mam samosąd. Jakaś tu jest. Tam jest inżynier, widzę. Dobra. Trzeba szybko przejąć to.
Wow! Rakieta mi nad głową przeleciała. Tu jest heavy. No dobra, rozwalił mnie ten heavy, niestety. Raczej wątpię, żeby mi się udało zdobyć to, kaj trzeba upiorny cylinder mieć. Ale cóż, ja tu gadu gadu, a oni nam tam przejmują punkt. Trzeba nam iść na środek. Cóż, snajper tak na środku to...
Mission ends in 30 seconds.
Wow! Zniszczył mnie soldier. Blokuje jedno dźgnięcie w plecy.
Mission ends in 10 seconds.
Pomyślę, nie wiem. Zrobić dwie, nie wiem, ale tak jakoś 4-4. Uhuhu, przegraliśmy. Trzeba się kryć. Dobra, nic mi to nie dało. Ja myślę, drugą rundę może zagram sobie kimś innym. Mianowicie skaucikiem. Ogólnie bardzo lubię grać skautem, ponieważ szybki, dobry broń mo, jeszcze jak piaskun to ogłuszy przeciwnika. No dobra, ale musi uderzyć celnie.
5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, Heavy mnie przejechał. Wow. Niezłe broń ma przy sobie.
We have lost control point.
Serio już straciliśmy punkt kontrolny. A nie dziwa, że...
Doc, come on, man! Medic!
Nie udało się. Wow, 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 wow. A jeszcze by ten kolej zabił z kukri. Jasny gwint. Jak tu zrobić, zdominować kolesia, który nosi sobie swój upiorny cylinder? No nie wiem. Trzeba będzie coś wymyślić.
Gdzieś ty polos, chłopie. A to mój. Że mi się tak zdaje. Pomóżcie mi może przejmować, mam tylko 9 HP.
We have secured the control point.
Okej. Zbliżyć do rekordu w liczbie zabitych. No ale kurde, jakby ktoś tu nie awczył i grał normalnie. Nie wiem po co w ogóle inżynier na tym. Powinien bardziej zabezpieczyć punkt środkowy. Fuck, nie chcę tu ciebie. Nie ma tak jak przebiec wśród sporej ilości wrogów.
Mission ends in 60 seconds.
Tu akurat ten dobrze broni. Wraży inżynier, ale cóż. O, trafiło!
Mission ends in 30 seconds.
Ten soldier się na mnie uwziął. Słabo idzie. Karbowana dubeltówka robotobójcy.
Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. You failed.
I znowu przegraliśmy. Nie trudno. Dobra. To do zobaczenia w następnych odcinkach.